Dzień dobry, będziemy teraz grali trzecią grę Master of Street Junior drugiej edycji. Mamy ze sobą tutaj, prawda, Tomka z Krakowa, Musiała, który będzie sędziował, <laughs> oraz Franka Ciziela z Warszawki, z Żoliborza. I właśnie zagra Tomasz z Frankiem. Szybko zasady wam powiem, chłopaki. Gramy tylko na streetowe rzeczy, nie gramy na footplanty. Mamy dwie próby i rybeja. I oczywiście ostatnia litera to są trzy próby. I nie wyzywamy się nawzajem, nie gryziemy, nie wyzywamy sędziego, chociaż jego raczej bym się bał wyzywać na waszym miejscu. No i gramy fair play, wiadomo. Szacuneczek, tak?
Tak.
Dobra. To papier, kamień, nożyce.
Zaczyna Franek.
Siema. Tu mam mówić?
No.
Zadaję whip front i pop do rury.
Jasne, jasne.
Kwadratowy. No tak, jasne.
Yo! Yo! Easy.
Co?
Zadaję backside flip zera z X-upem.
<laughs> Co jest?
W dół.
Co?
Backside flip z X-upem.
O! Yo! Yo!
Co jest?
Tak.
Nie robię, nie ma szans. Yo. Dobra.
1-0. 1-0.
Zadaję manu barmanu na łamanym boksie.
No niestety.
Nie zaliczamy. Teraz zadaje Tomek.
Zadaję no-handera na flat z piramidy.
Ja szanuję, dobra.
Biorę literkę, bo nie kumam takich rzeczy, no.
No.
Kurde.
No trudno, no.
2-0. Tomek wygrywa.
Zadaję. Kurde, no. Whip manu whip. Na boksie.
Zadaję frontside 5 na murku.
Biorę literkę. Trzecia. 3-0.
No i co dodajesz?
1-8 fejki. 1-8 na boksa do manuala do 1-8.
Yo! Ej, teraz to mnie zaskoczyłeś, stary, naprawdę. To było konkretne, to było konkretne, ej.
Dobra, dobrze jest! Tak jest, PTK!
O, bardzo techniczna sztuczka, naprawdę podobała mi się.
Ej, to było konkretne.
Mógłbym zobaczyć takich więcej. Chciałbym.
Kasper Musiał, polecam.
Jaki Riwej? Nie.
Nie będzie to zera!
Jest, 3-1, dobra. Gram dalej.
3-1.
Dobra. Dodawaj.
Zadaję manuala na tym picnic table.
Manuala na pikniku? Na samej górze?
Tak. Mhm.
Ale z flatu?
Tak.
Wow, wow.
What? What?
Stary, musisz próbować, no bo wiesz, on ci zadaje, ty zadajesz, on próbuje, no stary.
Nie, stary, nie, czwarta literka biorę, no nie nad nie podskoczę, no.
No, powiem tyle. Bardzo skoczny chłopak, naprawdę, skoczny. Bardzo skoczny.
Dobra.
Ja teraz. Dodaję jeszcze raz whip, manu whip.
Wow! Yeah!
Zadziwiające. Bardzo mi się to podobało. Wyrównana walka.
Zadaję Feeble do manuala, Wally, Hang 5, Smith do Hard 1.8.
Pogubiłem się.
Niezaliczone niestety, Tomek tego nie zrobił.
Dzięki za info.
Dodaję front feebla na tamtym boksie 1.8, fejki, feeble na tym boksie do front 1.8.
Czemu oni muszą robić takie długie sztuczki?
Ale jak oni się tak dobrali, co? Że obaj zadają triki przez połowę skateparku. Ja nie wiem.
Ja zaraz wezmę tego boksa.
To prawda, prawda? To prawda.
Tą kratkę nie zrobił, a ty przez cały skatepark.
Choćbym chciał, nie zaliczam.
Ja bym przez to jedno nie zrobił.
Z bólem serca.
Ja, tak. No.
Dobra.
Zobaczymy.
Co zobaczymy?
Zadaję bara do front lipa w dół rury.
Bar front lip? Bar front lip w dół, rury, tak?
Tak.
Ambitnie, ambitnie, nie powiem. To jest Kasper.
Witam.
Nie bez powodu nagrywam go, trzymając kamerę do góry. Ja go pokażę, trzymaj. Tak więc tego.
Proszę mnie obserwować.
<laughs> Tutaj jest jego Instagram. Proszę go obserwować. Najwyższy rider w Polsce.
Tak, to
Tak.
Aha!
prawda.
Duży Oskar! Jeszcze jest duży Oskar.
Ale duży...
Duży Oskar jest duży tylko w nazwie, słuchajcie, nie?
Duży Oskar przy Kacprze to jest mały Oskar.
<laughs> Tak po to mi sięga.
Ja jestem wielki.
Ale... Easy!
Zadowalająca sztuczka.
<laughs> 3 plus.
Nie ma opcji, stary, no.
Czyli co?
Przegrywam.
5-0? 5...
5-0.
5-1.
5-1.
5-1.
5-1.
5-1 w takim razie.
Dzięki.
No nieźle. Ale honorowo, honorowo było.
Niestety, szkoda mi, naprawdę.
A więc wynikiem trzeciej gry do kolejnego etapu Master of Street Junior drugiej edycji przechodzi Tomek.
Sorry.
<laughs> Ups. Natomiast żegnamy się z Franulą.
Siema.
Franula, to jest tak, czekaj. Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to, super. Trzymaj tak. Tak. Słuchaj, to masz to ten, od SkatePro.
Dzięki.
To masz od Above.
Ale on już jeden taki ma.
Jaki ma?
No pa, on ma.
No to będzie miał, nie, on ma szaro, teraz będzie miał szaro, a to jest czarne. A tutaj proszę bardzo, zestaw Happy Socksów dla ciebie.
Dzięki.
Miło było, pokazałeś się od mega dobrej strony, naprawdę Franek nas zaskoczył takimi technicznymi komposami.
Ej, bo ręka mnie już boli. O, dobra, dobra, dobra.
Do zobaczenia w kolejnej grze, pozdrawiam. Ty też pozdrawiasz.
Pozdrawiam.
Siema.
Ja pozdrawiam tak. Pozdrawiam Mokotów.
A nie Ursynów?